Zapraszamy wszystkich mieszkańców, ale nie tylko mieszkańców Opola, na szampańską, szampańską zabawę Sylwester pod Narodowym Centrum Polskiej Piosenki. Mamy do zaoferowania wspaniałe występy gwiazd polskich, oddział zamknięty, Jary, oddział zamknięty i Grubson. Także myślę, że wspaniała zabawa, ja na pewno będę, polecam. Będą pewne utrudnienia w ruchu, ale to już pan dyrektor powie o tych, o tych, o tej organizacji. Natomiast myślę, że będzie to jak zwykle wspaniała zabawa.
Miejski Sylwester w tym roku pod amfiteatrem, tutaj w sąsiedztwie na parkingu przy ulicy Barlickiego. Imprezę rozpoczynamy trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej trzydzieści. Potrwa impreza do godziny pierwszej. Z, z, ze spraw organizacyjnych uprzedzamy szczególnie kierowców, że już od trzydziestego grudnia parking zostanie zamknięty na potrzeby przygotowania całej imprezy i to potrwa do pierwszego stycznia. D J B R K i Jarecki w dwójkę będą rozpędzać i zachęcać do zabawy całą publiczność. Przygotowani na około czterech do sześciu tysięcy osób.